Medyceusze, królowie bankowości. Trudno w całej historii znaleźć rodzinę, która lepiej połączyłaby władzę finansową z polityczną. Z rodu Medyceuszy wywodzili się dwaj papieże, dwie królowe Francji i aż troje książąt. Błyskotliwą karierę finansową rodziny opisał nawet sam Niccolo Machiavelli w Księciu. A wszystko zaczęło się od zwykłej lichwy i weksli, czyli pożyczania na procent. Choć w tamtych czasach Kościół katolicki uważał, że domaganie się od dłużnika odsetek to grzech, jednak Medyceuszom specjalnie to nie przeszkadzało. Wystarczy spojrzeć na obrazy z tamtej epoki. Dokładnie ci obok małego Jezusa to rodzina Medyceuszy. Kiedyś potępiani bankierzy nagle zbliżyli się do boskości. Trudno się dziwić, że i sam papież często zwracał się ku bankierom. Dzięki pożyczkom udzielanym papiestwu bank Medyceuszy rósł w siłę i to bardzo szybko. W ciągu zaledwie 47 lat kapitał zakładowy banku pomnożono ponad 18 razy. Według niektórych historyków bank przynosił rocznie nawet 32% stopę zwrotu. Smykałkę do pomnażania pieniędzy członkowie rodziny umiejętnie łączyli ze zdolnościami politycznymi, jednak nie obyło się bez ofiar śmiertelnych. Zdarzało się, że ważnych członków rodziny otruto lub zasztyletowano. To jednak nic w porównaniu z wydarzeniem z roku 1494, kiedy wściekły tłum wtargnął do pałacu Medyceuszy. Rodzinę wypędzono z Florencji, majątek rozkradziono, a księgi rachunkowe spalono na stosie. Nawet tak dramatyczna historia nie przekreśliła historii rodziny. Dzięki stworzonemu przez rodzinę systemowi zarządzania bankiem majątek szybko udało się odtworzyć. Medyceusze wrócili na szczyt. Pogrążona w chaosie Florencja sama szybko się o nich upomniała. Ród Medyceuszy wygasł w 1737 roku, jednak jako pierwszy w historii przekuł sukces finansowy na potęgę polityczną, a stworzony przez rodzinę system bankowy stał się wzorem dla reszty świata.